Nocny lot z Nowego Jorku do Londynu. Młoda dyrektor generalna, ubrana w drogi, idealnie skrojony garnitur, siedziała w klasie biznes, przeglądając kontrakty na swoim laptopie. Obok niej mężczyzna w znoszonej kurtce delikatnie kołysał w ramionach śpiącą córkę. Spojrzała na niego, a na jej ustach pojawił się lekki, kpiący uśmiech. Udało się panu zdobyć bilet tutaj? Czy ktoś go panu podarował? Odpowiedział cicho. Zapłaciłem za niego uczciwie przepracowanymi godzinami. Machnęła ręką z lekceważeniem. Brzmi jak hasło z plakatu motywacyjnego. Kilka godzin później, gdy samolot rozpoczął zniżanie, interkom zatrzeszczał. Głos kapitana lekko zadrżał. Szanowni państwo, proszę pozostać na miejscach. Mamy na pokładzie wyjątkowego pasażera, proszę pana. Załoga właśnie poinformowała mnie, że oddaje panu salut. Dyrektor generalna znieruchomiała. Krew odpłynęła jej z twarzy. Daniel Hayes, 38 lat. Samotny ojciec. Były oficer sił powietrznych. Obecnie cywilny inżynier lotniczy. Olivia Moretti, 32 lata. CEO Moretti Dynamics, wiodącego europejskiego konglomeratu technologicznego. Sophie, 7 lat. Córka Daniela. Kochała niebo i nieustannie pytała ojca o ludzi, którzy latają. Daniel służył w siłach powietrznych przez 12 lat. Pilot myśliwców, instruktor, odznaczony oficer z kryptonimem, który stał się legendą. Falcon. Ale to było przed wypadkiem. Zanim stracił trzech członków załogi w źle przeprowadzonych ćwiczeniach szkoleniowych. Zanim poczucie winy stało się zbyt ciężkie, by nosić mundur. Zrezygnował po cichu, z honorowym zwolnieniem. Przeprowadził się do małego miasteczka. Podjął pracę jako inżynier, projektując komponenty do samolotów pasażerskich. Praca opłacała rachunki i pozwalała mu być obecnym dla Sofii. Wychowywał ją sam. Jego żona odeszła, gdy Sophie miała 2 lata, nie potrafiąc znieść wojskowego stylu życia. Od tamtej pory był dla niej i matką, i ojcem. Przez 3 lata Sophie miała jedno marzenie – odwiedzić Muzeum Lotnictwa w Londynie. Śniła o zobaczeniu starych samolotów wojennych, Spitfire'ów, historii, o której jej ojciec rzadko mówił. Daniel oszczędzał przez 2 lata. Gdy zauważył błąd w systemie rezerwacyjnym linii lotniczych, oferujący miejsca w klasie biznes w cenie ekonomicznej, kupił 2 bilety, zanim błąd został poprawiony. Tego ranka, gdy szli przez lotnisko, Sophie ścisnęła jego dłoń. Tatusiu, naprawdę lecimy do Londynu?
Naprawdę, kochanie. I lecimy klasą biznes. Tylko ten jeden raz, jak ci eleganccy ludzie, dodał z uśmiechem. My też jesteśmy eleganccy. Po prostu się z tym nie obnosimy. Gdy weszli na pokład i znaleźli miejsca 12F i 12G, Daniel poczuł się nieswojo. Inni pasażerowie mieli markowe walizki, drogie zegarki, aurę uprzywilejowania, która go onieśmielała. Olivia Moretti zajmowała miejsce 12. Właśnie sfinalizowała przejęcie warte 2 miliardy dolarów. Leciała wysoko, pod każdym względem. Gdy Daniel usiadł z Sophie, Olivia uniosła wzrok z nad tabletu i podniosła brew. Jest pan pewien, że to właściwa sekcja? To klasa biznes. Daniel sprawdził kartę pokładową. Tak, 12F. Sprawdziłem dwa razy. Uśmiechnęła się kpiąco. Cóż, proszę tylko nie chrapać. Daniel nic nie powiedział. Poprawił jedynie koc wokół Sofii, która była już senna po wczesnym wylocie. Gdy stewardesa zaproponowała szampana, Olivia wzięła kieliszek i wskazała na Daniela. A dla pana proszę? Tylko woda, dziękuję. Olivia zachichotała. Woda w klasie biznes? Jak oszczędnie. Daniel spojrzał na nią spokojnie. Nie piję, gdy odpowiadam za kogoś. Odpowiada pan? Przecież ona śpi. To nie ma znaczenia. Muszę być czujny. Olivia pokręciła głową i wróciła do tabletu, mrucząc jednak na tyle głośno, by ją usłyszał. Zabawne. Ludzie ubrani jak pan zwykle nie siedzą w tej kabinie. Daniel postanowił nie odpowiadać. Dawno temu nauczył się, że nie każda bitwa jest warta walki. Sophie poruszyła się i wyszeptała. Tatusiu, kiedy dorosnę, chcę latać tak jak ty. Będziesz latać jeszcze wyżej niż ja, kochanie. Olivia to usłyszała i wydała cichy, drwiący śmiech. Każdy ma jakieś marzenia, jak mniemam. Daniel odwrócił się do niej. Jego głos był łagodny, lecz stanowczy. Marzenia to jedyna rzecz, z której nigdy nie powinniśmy drwić. Panna Maretti. Olivia Maretti. Panie Hayes. Daniel Hayes. Cóż, panie Hayes, powiedziała. Odkryłam, że marzenia są piękne, ale to rzeczywistość płaci rachunki. Rzeczywistość jest tylko tym, co tworzymy z naszych marzeń. Przewróciła oczami i wróciła do pracy. Stewardesa o imieniu Sara obserwowała tę wymianę zdań z zaplecza. Latała na tej trasie od 15 lat i rozwinęła coś w rodzaju szóstego zmysłu wobec pasażerów. Było coś w mężczyźnie z miejsca 12F, Sposób, w jaki się poruszał. Jak trzymał się prosto. Wojskowa postawa. Pomyślała, może wciąż służy. Nie wiedziała jeszcze, jak bardzo ma rację. Później stewardesa Sarah Mitchell napisała. Dyrektor generalna szydziła z niego przez cały boarding. Rzucała złośliwe uwagi o jego kurtce, o wodzie zamiast szampana, o jego marzeniach. On ani razu nie podniósł głosu, tylko cicho się uśmiechał i opiekował się swoją córką. Wtedy wiedziałam, że to ktoś wyjątkowy. 3 godziny po starcie wszystko się zmieniło. Byli nad Atlantykiem, na wysokości 35 tysięcy stóp, gdy uderzyły turbulencje. Nie te łagodne wstrząsy, do których przywykli pasażerowie. To było brutalne, wstrząsające do kości. Zapalił się znak pasów. Samolot szarpnęło w lewo, potem w prawo. Maski tlenowe opadły, pasażerowie krzyczeli, z kokpitu wybiegła stewardesa, blada jak ściana. Czy jest na pokładzie ktoś z doświadczeniem lotniczym? Ktokolwiek. Cisza. Przerażone, zagubione spojrzenia. Kapitan zasłabł. Pierwszy oficer próbuje opanować sytuację, ale potrzebujemy pomocy. Czy jest tu ktoś? Znów cisza. Daniel delikatnie uniósł głowę Sofii z ramienia i ostrożnie ułożył ją na fotelu. Nadal spała, w jakiś sposób nieświadoma chaosu. Wstał. Oliwia chwyciła go za ramię. Co pan robi? Proszę usiąść. Niech profesjonaliści się tym zajmą. Spojrzał na nią spokojnie. Ja jestem profesjonalistą. Pan? Tylko pogorszy pan sytuację. Proszę siadać. Delikatnie zdjął jej dłoń ze swojego ramienia. Proszę pani, musi pani przypilnować mojej córki. Czy potrafi pani to zrobić? Zanim zdążyła odpowiedzieć, już ruszał w stronę kokpitu. Stewardesa rozpoznała coś w jego postawie. Proszę pana, czy ma pan doświadczenie lotnicze? 12 lat w siłach powietrznych. Myśliwce. Samoloty transportowe. Procedury awaryjne. Jej oczy się rozszerzyły. Proszę ze mną. Wszedł do kokpitu. Pierwszy oficer był młody, może 28 lat. Zlany potem. Ręce trzęsły mu się na sterach. Kapitan nieprzytomny. Nie mogę ustabilizować maszyny. Hydraulika szwankuje. Ja nie... Głos Daniela przeciął panikę. Spokojny, autorytatywny. Spokojnie, pierwszy oficerze. Proszę wziąć oddech. Pomogę panu. Jak pan ma na imię? Mark, Mark Peterson. Dobrze, Mark. Jestem Daniel, były pilot sił powietrznych. Latałem w gorszych warunkach niż te.
Proszę powiedzieć, co pan czuje na sterach. Są ociężałe. Reakcja jest opóźniona. Jakby było opóźnienie między ruchem a odpowiedzią. Daniel spojrzał na przyrządy, zobaczył to natychmiast. Ma pan spadek ciśnienia hydrauliki w głównym układzie. Musi pan przełączyć się na system pomocniczy. Próbowałem, nie reaguje, bo najpierw trzeba zresetować bezpiecznik. Panel po lewej, czerwony przełącznik. Mark go przełączył. Sterowanie nagle się zmieniło. Dobrze, teraz zrobimy tak. Będę pana prowadził krok po kroku. Sprowadzimy ją łagodnie w dół, ale musimy znaleźć lotnisko zapasowe. Ta maszyna nie doleci do Londynu. Przez kolejne 20 minut Daniel stał za Markiem, prowadząc go przez każdą korektę, każdy stopień pochylenia, każde obliczenie do awaryjnego zniżania. Jego głos ani razu nie zadrżał. Nie było w nim strachu, tylko spokojna pewność siebie, zrodzona z tysięcy godzin w powietrzu. W kabinie Oliwia siedziała nieruchomo, trzymając dłoń Sofii w swojej. Dziewczynka obudziła się i zapytała: gdzie jest tatuś? Pomaga, odpowiedziała Oliwia. Pomaga? Jak? Lata samolotem. Sofii się uśmiechnęła. Tatuś naprawdę świetnie lata. Skąd wiesz? Zapytała Oliwia. Opowiadał mi historię. Mówili na niego Falcon. Potrafił latać wszystkim. Dłonie Oliwii zrobiły się lodowate. Falcon. Słyszała już wcześniej ten kryptonim. Lata temu krążyło wirusowe nagranie awaryjnego lądowania. Pilot, który sprowadził uszkodzony samolot bez działających silników i uratował wszystkich na pokładzie. Oglądała to wideo, zachwycała się nim. Nigdy nie sądziła, że spotka tego pilota i że będzie z niego drwić. Samolot się wypoziomował. Turbulencje ustały. Interkom znów się odezwał, tym razem innym głosem. Głos Daniela był spokojny i opanowany. Szanowni Państwo, mówi porucznik Daniel Hayes, samolot został ustabilizowany. Zmieniamy trasę na Reykjavik w Islandii, gdzie wykonamy awaryjne lądowanie. Pierwszy oficer Mark Peterson wykonuje doskonałą pracę. Proszę pozostać na miejscach, zachować spokój. Za około 40 minut bezpiecznie znajdziemy się na ziemi. Kabina eksplodowała z ulgą, szlochami i nerwowymi oklaskami. Daniel wrócił do kabiny pasażerskiej 30 minut później. Koszula była przesiąknięta potem. Na jego nadgarstku widać było małą opaskę identyfikacyjną. Letourneau Hayes, kryptonim Falcon. Usiadł obok Sofii, która natychmiast go objęła. Tatusiu, uratowałeś wszystkich. Tylko pomogłem, kochanie. Pierwszy oficer wykonał większość pracy. Oliwia wpatrywała się w niego. Jej wcześniejsza arogancja całkowicie zniknęła. To To pan jest Falconem z incydentu z 2014 roku? To było dawno temu. Uratował pan 200 osób, gdy oba silniki zawiodły. Wykonałem swoją pracę. A teraz pan jest kim? Zwykłym pasażerem. Jestem ojcem. To jest teraz moja praca. Nie potrafiła wydobyć z siebie słowa. Wstyd zalewał ją falami. Pasażer o imieniu James Martinez nagrał wideo i opublikował je w sieci. Człowiek z miejsca 12F właśnie uratował nam życie. Wszedł do kokpitu, jakby to było nic, wyszedł, jakby nic się nie stało. Gdy mu dziękowaliśmy, powiedział tylko: dziękuję za zachowanie spokoju. Potem podniósł swoją córkę i przytulił ją. To jest prawdziwy bohater. Samolot bezpiecznie wylądował w Reykjaviku. Ekipy ratunkowe otoczyły maszynę. Personel medyczny wbiegł na pokład, by zbadać kapitana. Doznał silnego ataku paniki wywołanego niezdiagnozowaną chorobą serca. Przeżył, ale jego dni latania dobiegły końca. Pierwszy oficer, Mark, odnalazł Daniela w kabinie. Oczy miał czerwone od łez ulgi. Proszę pana, muszę wiedzieć. Gdzie pan służył? 56. Eskadra myśliwska. Siły powietrzne USA. Szczęka Marka opadła. Jezu Chryste, Iron Falcon. Daniel uśmiechnął się lekko. Stary kryptonim. Zostawiłem go za sobą. Jest pan legendą w szkoleniu pilotów. Awaryjne lądowanie w 2014 roku. Wciąż pokazują to nagranie każdemu nowemu pilotowi. Jest pan przykładem, co robić, gdy wszystko idzie źle. Oliwia poczuła, jak ziemia usuwa jej się spod nóg. To pan, pilot, którego cały świat nazwał bohaterem. Nikt nie jest bohaterem, proszę pani. Zrobiłem tylko to, do czego byłem wyszkolony. Ale odszedł pan z sił powietrznych. Dlaczego? Jego twarz pociemniała. Straciłem dobrych ludzi w wypadku szkoleniowym. Moja wina. Wydałem rozkaz. Wykonali go. Zginęli. Nie mogłem już nosić munduru, ale dochodzenie pana oczyściło. To nie ma znaczenia. Wciąż widzę ich twarze. Sophie pociągnęła go za rękaw. Tatusiu, jesteś smutny? Nie, kochanie. Jestem tylko zmęczony. Kapitan odzyskał przytomność i nalegał, by spotkać się z Danielem przed opuszczeniem samolotu. Stał chwiejnie, lecz z determinacją i zasalutował. Proszę pana, uratował pan moją załogę i pasażerów. Jestem pana dłużnikiem. Daniel uścisnął mu dłoń. Nic mi pan nie jest winien. Proszę dbać o siebie i może rozważyć emeryturę. Pańskie serce tego potrzebuje. Gdy pasażerowie przygotowywali się do wyjścia, interkom odezwał się jeszcze raz. Tym razem głos pierwszego oficera. Szanowni państwo, zanim opuszczą państwo samolot, prosimy o pozostanie na miejscach przez chwilę.
Załoga chciałaby uhonorować kogoś wyjątkowego. Kabina ucichła. Porucznik Daniel Hayes, kryptonim Falcon, były pilot sił powietrznych USA, pasażer z miejsca 12F, właśnie uratował ten samolot i wszystkich na jego pokładzie. Proszę pana, salutujemy. Załoga ustawiła się w rzędzie z przodu kabiny. Cała szóstka zasalutowała jednocześnie. Potem pasażerowie zaczęli wstawać, jeden po drugim, i bić brawo. Hałas był ogłuszający. Oliwia również wstała. Łzy spływały jej po twarzy. Nie potrafiła ich powstrzymać. Gdy Daniel przechodził obok niej z Sofii, chwyciła go za ramię. Daniel, tak mi przykro za wszystko, co powiedziałam. Oceniłam pana, drwiłam z pana. Jest mi wstyd. Spojrzał na nią życzliwie. Nie wiedziała pani. Większość ludzi nie wie. I to jest w porządku. Teraz wie pani, jak wygląda niebo z fotela pilota. Wygląda przerażająco. Tylko jeśli nie ufa się samemu sobie. Sophie pomachała Oliwii na pożegnanie. Miło było panią poznać, piękna pani. Oliwia odmachała, niezdolna mówić przez łzy. Starsza pasażerka, Margaret Chen, napisała później. Gdy mu salutowali, ta dyrektor generalna stała na baczność jak kadet. Widziałam jej twarz, wstyd, szacunek, całkowitą przemianę. Niektórzy ludzie muszą zostać upokorzeni. Ona została i będzie dzięki temu lepsza. Tydzień po locie Oliwia siedziała w swoim narożnym biurze z widokiem na Londyn. Nie potrafiła skupić się na pracy. Wciąż myślała o Danielu, o jego spokoju pośród chaosu, o niewinnej wierze jego córki w ojca, o tym, jak oceniła książkę po okładce i jak bardzo się myliła. Zwołała pilne spotkanie z działem kadr. Ze skutkiem natychmiastowym. Chcę zmienić nasze polityki rekrutacyjne. Chcę programu zatrudniania weteranów. Chcę, abyśmy aktywnie poszukiwali byłych wojskowych na stanowiska na każdym szczeblu tej firmy. Dyrektor HR wyglądał na zdezorientowanego. Skąd ta nagła zmiana? Ponieważ czegoś nauczyłam się w samolocie w zeszłym tygodniu. Umiejętności są ważniejsze niż polerowanie wizerunku. Charakter jest ważniejszy niż dyplomy. A ludzie, którzy służyli swoim krajom, mają jedno i drugie. Media szybko podchwyciły tę historię. Nie od Daniela, który odmówił wszystkich wywiadów, lecz od pasażerów tego lotu. Życie CEO uratowane przez mężczyznę, z którego drwiła, głosił jeden nagłówek. Od snobki z klasy biznes do pokornej liderki. Przemiana Oliwii Moretti, brzmiał inny. W wywiadach Oliwia nie unikała wstydu. Byłam arogancka i lekceważąca. Oceniłam człowieka po jego kurtce, zamiast po jego charakterze. A ten człowiek uratował moje życie i życie wszystkich na tym pokładzie. Jeśli mogę wynieść jedną lekcję i podzielić się nią ze światem, to jest nią to.
Godność nie pochodzi z miejsca, na którym siedzisz. Pochodzi z tego, jak stawiasz czoła burzy. Historia stała się wiralem, miliony udostępnień, tysiące komentarzy. Większość wspierała przemianę Oliwii. Niektórzy krytykowali jej wcześniejsze zachowanie, ale wszyscy zgadzali się co do jednego. Daniel Hayes był prawdziwym bohaterem, który nie chciał żadnego uznania. Tego wieczoru Oliwia napisała do Daniela e-mail. Zdobyła jego kontakt przez linię lotniczą. Panie Hayes, wiem, że nie oczekuje pan podziękowań, ale muszę je mimo wszystko wyrazić. Nie tylko uratował pan wtedy moje życie. Uratował pan moje spojrzenie na świat. Przypomniał mi pan, jak wygląda prawdziwa siła. Nie ogłasza się, nie domaga się uznania, po prostu pojawia się, gdy jest potrzebna. Zmieniłam politykę mojej firmy dzięki panu. Aktywnie zatrudniamy teraz weteranów. To mały początek, ale to początek. Jeśli kiedykolwiek będzie pan czegoś potrzebował, dla siebie lub dla Sofii, proszę się odezwać. Z głębokim szacunkiem, Oliwia. Odpowiedź Daniela przyszła 2 godziny później. Panno Moretti, dziękuję za miłe słowa. Cieszę się, że zmiany, które pani wprowadza, pomogą innym. To znaczy więcej niż jakiekolwiek podziękowania. Jedna rada. Każdy ma historię, której pani nie zna. Człowiek w znoszonej kurtce mógł latać myśliwcami. Cicha kobieta w kącie mogła ratować życie jako chirurg. Oceniaj mniej, słuchaj więcej i daj sobie łaskę. Nauczyła się pani. Urosła pani. To się liczy. Z wyrazami szacunku, Daniel. Oliwia przeczytała ten e-mail 3 razy. Potem wydrukowała go i powiesiła na ścianie swojego biura. 2 tygodnie później Daniel otrzymał niespodziewaną paczkę w domu. W środku była skórzana kurtka lotnicza pierwszej klasy z wyhaftowanym na piersi sokołem. Dołączona była notatka. Panie Hayes, wspomniał pan, że pańska stara kurtka jest już znoszona. Proszę przyjąć tę jako wyraz wdzięczności. Została wykonana na zamówienie przez tę samą firmę, która ubiera nasz zespół wykonawczy. Ale co ważniejsze, chciałam, aby miał pan coś, co uhonoruje to, kim pan jest. Kryptonim nie jest na emeryturze. On tylko odpoczywa. Do czasu, aż Sophie będzie wystarczająco dorosła, by usłyszeć całą historię. Z szacunkiem, Oliwia. Daniel pokazał kurtkę Sophie, która przesunęła małymi palcami po haftowanym wzorze. Tatusiu, Falcon to twoje specjalne imię. To było dawno temu. Czy ja też mogę mieć specjalne imię? Jak chciałabyś się nazywać? Sophie długo się zastanawiała. Szpak. Dlaczego szpak? Bo szpaki są małe, ale latają w wielkich stadach. I są odważne. Oczy Daniela napełniły się łzami. Szpak jest idealny, kochanie. Tamtej nocy